Patrycja Markowska uczciła urodziny taty. Padły wyjątkowe słowa. Grzegorz Markowski ostatnimi czasy wycofał się z życia zawodowego. Cały czas wspierała go córka, Patrycja Markowska, z którą ma znakomitą relację. Artystka na Instagramie pochwaliła się zdjęciami taty i złożyła mu życzenia z okazji urodzin. Padły wyjątkowe słowa. Patrycja Markowska uczciła urodziny taty. Padły wyjątkowe słowa. Grzegorz Markowski wycofał się z życia artystycznego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Muzyk ostatecznie zdecydował się przejść na emeryturę, ale i tak korzysta z życia. Dziś, dwudziestego trzeciego września, Patrycja Markowska napisała na Instagramie życzenia z okazji siedemdziesiątych urodzin jej taty. Grzegorz Markowski ma siedemdziesiąte urodziny. Słowa Patrycji wzruszają do łez. Patrycja Markowska zawsze mówiła, że ma wyjątkową więź z ojcem. Razem występowali na scenie, ale też starają się spędzać każdą wolną chwilę razem. Aż trudno uwierzyć, że Grzegorz Markowski skończył właśnie siedemdziesiąt lat. Z tej okazji córka udostępniła na Instagramie wspólne zdjęcie. Dziś kończy siedemdziesiąt lat. Tata, przyjaciel, mistrz, napisała Patrycja, dodając zdjęcia, na których Grzegorz wygląda doskonale. Oboje lubują się w kolorowych strojach. Wokalistka lubi sukienki w stylu boho, a piosenkarz kwieciste koszule. Na drugim zdjęciu Grzegorz z apetytem patrzy na czekoladowy tort. Co prawda nie ma na nim aż siedemdziesiątych świeczek, ale to nic takiego. Grzegorz Markowski zmaga się z problemami zdrowotnymi. Patrycja cały czas go wspiera. Lider Perfektu zmaga się z problemami zdrowotnymi. Imprezowy styl życia i koncerty po latach dały się we znaki. Grzegorz Markowski przyznał, że ciało odmawia powoli posłuszeństwa. Mój tata miał spadek sił witalnych, to na pewno. Czuję się dobrze i ja go po prostu namawiam do tego, żeby te skrzydła unosił i robił aktywnie pewne rzeczy. On się czasami zgadza, ale ja muszę uszanować to, że on chce zwolnić. Nie mogę go ciągnąć na siłę i namawiać do roboty, bo ma swoje lata i myślę, że zaśpiewał już tyle dźwięków i zagrał już tyle koncertów, że nie ma sensu robić tego na siłę, wyznała w wywiadzie Damiana Glinki dla Pomponika.